Rozstanie. Co to oznacza? Koniec czy początek? Tak naprawdę to niewiele z nas zadaje sobie to pytanie. Jest to jedno z najtrudniejszych pytań, jakie sobie zadajemy. Ale czy w ogóle zadajemy sobie takie pytania? Otóż w naszym codziennym życiu nie ma czasu na zadawanie sobie pytań, a w szczególności takich trudnych, ponieważ mamy dość swoich problemów i zadań do zrobienia na co dzień. Pytając każdego, od razu by powiedział koniec, ale po chwili zastanowienia by odpowiedział: przecież to może być koniec i może być początek. Wniosek z tego taki, że rozstanie to koniec, ale również początek czegoś nowego, lepszego.
Wiecie, jest taka sprawa, a mianowicie kary i nauki. Kary to najgorsza rzecz, trochę lepsza od nauki. Kary są najczęściej dawane, gdy nie powie się rodzicom o jedynkach w szkole lub gdy rozedrą się spodnie i nie powie się rodzicom. Długość kary waha się od tygodnia do odwołania, a czasami do końca klasy. Nauka jest to trudna sprawa. Właśnie nauka sprawia, że rodzice dają kary. Nauka ma czasami plusy, na przykład po długim czasie w domu zaczyna się nudzić, ale w szkole się nie nudzi. Ale szkoła ma czasami minusy. Na przykład trzeba odrabiać lekcje, czytać lektury, uczyć się na pamięć wierszy. Ale życie toczy się nadal i nic nie można zmienić, bo jesteśmy zwykłymi ludźmi, a nie politykami, więc nam nie wolno zmieniać. Szkoda, bo by dużo się zmieniło w Polsce, a nawet na świecie. Na świecie jest różne nauczanie. Na przykład w Polsce robi się codziennie zadania domowe, a w Ameryce robi się na same specjalny projekt. Wolałbym projekt niż zadania domowe.
Dlaczego krótkie są przerwy? Na przerwach dzieci biegają, bawią się i gadają. Dlaczego? Dlaczego krótkie są przerwy? Na przerwach 5-minutowych nigdy nie można nic zrobić. Dlaczego? Są krótkie przerwy. Dorośli nie zwracają na to uwagi. A może zróbmy tak. Lekcje 15-minutowe, a przerwy 20. Tak, dobrze, ale jak to zrobimy? Mam pomysł. Zapytamy panią dyrektor. Dobrze, ale jak nie, to co? To trudno. Jak powiemy, tak się stanie. Dobrze, dobrze, panie Kobrze. To kiedy to powiemy? Jutro, dobrze? Tak, dobrze. Cześć, nara, cześć.
Wiecie, jest taka sprawa, że czasami dorośli nie wiedzą, że na podwórku jest lepiej niż w domu. Tak sobie myślę, że muszę im to udowodnić. Powiem wam, było to dzisiaj rano. Wstałam, zjadłam śniadanie i chciałam iść na dwór, a moja mama mówi, co ty takiego widzisz na tym podwórku? Chyba naprawdę nie wiedzą. A wiecie, ja lubię się na łące bawić, w chowanego, w ganianego i wchodzić na drzewo, ale nie sama. Lepiej z kimś, bo zawsze jest raźniej i jak jestem na łące, to czuję się wesoło.